Zobaczymy. <laughs> Kici, kici. Zobaczymy. Siemano. Można zadawać właśnie... O, coś się zablokowało. To muszę tutaj dodać. Tutaj będzie tu pytanka można, proszę bardzo. Chyba już jest git. Muszę jeszcze sprawdzić. Ale chyba tak. Więc można pytanka jakieś zadawać. Jeszcze sprawdzić. O, już mamy pięć osób. Ciekawe. <laughs> Fajnie bardzo. Piszcie jakieś, nie wiem, pytanka i tak dalej. No taki, taki spontaniczny po prostu, wiecie, yy, live'ik wieczorny. Nie wiem, zobaczę, jak będzie tutaj, tak wiecie, mała aktywność, to chyba się przeniosę na Instagrama. Ale to się jeszcze, wiecie, zobaczy. To się po prostu zobaczy. Kurczę, mam takie wrażenie, jakbyście, nie wiem, nie mogę pisać i tak dalej. I coś mi tutaj nie gra. Czekajcie, sprawdzę coś.
A nie wiem, wyślę jakąś emotkę. Taką, wiecie, byle jaką. Zobaczymy. No, możecie pisać. To myślałam, że tak średnio. No to kochani, no to, to dawajcie jakieś pytanka i tak dalej. Żeby live'ik był bardziej taki ciekawy, a nie po prostu taki, po prostu, że tak powiem, nudny. Luna jest u mnie. Ten kot to po prostu ostatnio Luna po prostu zaczyna tak, nie wiem, jakby <laughs> czuła, jakby to ja jej była jej pancią, a jest właśnie inaczej. No, moja siostra jest jej pancią, a ona bardziej właśnie lubi u mnie, tak wiecie, w pokoju u mnie poleżeć, posiedzieć. Nawet chyba mam często takie wrażenie, że lepiej woli mnie. No. I sobie właśnie teraz śpi. W sensie w sumie sobie leży. No. Pokażę wam. <laughs> Jest jaka ona słodka. O, i zaczęła teraz mruczyć, to jest bardzo dobry znak. Coś widzowie chyba nie są zainteresowani Lunka. Coś chyba nie są zainteresowani. Trochę to teraz wygląda, jakbym miała te pytania na głowie, ale spoko. Muszę dzisiaj tą pościel odwlec, bo była w praniu. I muszę ją po prostu potem odwlec, żeby było lepiej się spało. Jakieś pytanka? <laughs> Jakieś pytanka, nie wiem, o cokolwiek, albo nie wiem, ja zadam, co u was słychać.
Taki milczący bardziej będzie live. A szczerze powiem wam szczerze, że ja myślałam właśnie zawsze, że Instagram jest bardziej taki trudny niż YouTube. E, I możliwe, że faktycznie tak było, tak w dwa tysiące osiemnastym roku, że ten YouTube był bardziej taki przebojowy niż Instagram, a teraz się role odwróciły i <laughs> Instagram jest bardziej taki, że dużo ludzi na nim siedzi w ogóle, e, bo są teraz te rolki i że dodali właśnie tą długość rolek, że jest do trzech minut, a wcześniej tych trzech minut nie było, a teraz są i po prostu jakoś tak, e, ten Instagram stał się bardziej popularnym, bardziej popularną taką aplikacją mediową, gdzie się po prostu siedzi, a YouTube to tak, tak średnio już po prostu bardziej się siedzi na TikToku i na Instagramie. No. Na Snapchacie to już w ogóle nie, nie wiem, czy ktokolwiek siedzi, w sensie wiem, że tam, nie wiem, jakieś parę osób może siedzi, ale czy zaglądają do niego codziennie? No chyba, że robią, robią sobie te dni, ale tak to reszta to nie wiem, czy tak codziennie zaglądają do tego Snapchata. Ja mam Snapchata, <laughs> ale rzadko co zaglądam do tego Snapchata, naprawdę. Ale też kiedyś był bardzo popularny.